Cześć wam wszystkim, z tej strony ja Przemek. Dużo osób mi się pytało, czy jakikolwiek odcinek nagram, także macie teraz. Tytmati mnie puścił do komputera i w ogóle Natek mi powiedział, że on chce zagrać ze mną w jakieś Bedwarsy na Hypixel. Także jestem na tym Hypixel i zaraz będę grał, mam nadzieję, że tylko z nim będę grał w Bedwarsy, bo to będzie coś dziwnego.
Dziewczyny, ustawcie się i posłuchaj. O!
A?
Przemek! Ej!
O!
Co jest?
Posłuchaj!
Siema!
Posłuchaj. No, przedstawię ci naszą drużynę. Worek treningowy. 1, 2 i 3.
Ej, ale...
Dziewczyny, może nie gramy w Bedwarsy.
Treningowym.
Dobra, no właśnie, możemy
Ej, nie, czekajcie!
Nie, cisza, cisza, cisza! Natek mówi, że będziemy tylko we dwóch.
Tak, ale musimy się nauczyć.
Ale to są dziewczyny!
Dlatego gramy.
No i masz problem?
Posłuchaj, dziewczyny są najlepsze w
No właśnie.
Jedna, która praktycznie nie chodzi do szkoły, druga...
Bedwars.
Ja wiem, a trzecia nie umie polskiego!
Ja chodzę ciągle do szkoły, tylko geografii się boję.
Okej, Przemek, posłuchaj, nie denerwuj się. Nie możemy tak wyzywać. One się zgodziły z nami zagrać. Nie wiedzą, że to jest podpucha.
Aha.
Posłuchajcie, drogie panie, jak wiecie, Przemek nigdy nie grał.
Co?
Ja trochę gram, ale wy graliście codziennie, więc musicie nas nauczyć. Znaczy, przeciwko was zagramy.
Ale ja nie umiem.
Ja też.
Ja nie wiem, co to w ogóle.
Ale mi coś Lufer mówił, że on chce potem ze mną pograć i coś tam i...
No właśnie, dlatego musimy się ogarnąć.
Ja mam tylko 8.
Tak, damy radę!
Tak,
level.
Tak, dają radę.
oczywiście, damy radę.
Dobra, to tak 1000 łapek w górę i będzie więcej takich odcinków jak ja, Przemek gra w różne gry na Minecrafcie. Będzie dziwne.
Przemek, zrobimy tak.
Co?
Na początku my we dwójkę wytłumaczę ci zasady i zagramy przeciwko nich, a później zagrasz z nimi.
No a później co? Jak z nimi?
Przeciwko... Tak, przeciwko obcy gracze, a ja będę obok.
Czy będziemy z nimi?
Dobrze mi...
Z nim?
Nie.
Tak, będziecie z nim.
O Boże, jedyny.
Co my się wpakowałyśmy?
Dobra, idziemy w
Chodźmy może stąd.
Dobra, czekajcie, zróbmy
Simsy.
Tak, wiecie co?
tak, załóżmy się.
Idziemy.
My się wypisujemy.
Zróbmy tak, jeżeli Przemek was porobi w teraz rundzie tak ala treningowej, to z nim zagracie, jasne?
A, no dobra.
Dobra.
Dobra, zakład.
Dobra.
Dobra.
Świetnie.
A jak nie, to gramy w Simsy.
Tak!
Dobra.
I wy też.
Dobra, tak, gramy.
Dobra.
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 Okej, dobra.
Do łóżko ja nie.
Przemek!
O,
Ja nie.
Słuchaj, lecimy na nie.
co?
Lecimy na nie.
Ale przecież ja nie umiem w to grać, no!
Posłuchaj, po prostu robimy tak.
Co posłuchać?
Idziemy na nie, musimy je zniszczyć na początku.
A łóżko? Lufer mi coś mówił o jakimś łóżku, że trzeba coś obudować.
I trzeba pościelić łóżko trzeba.
Jakie łóżko pościelić? What the hell?
No pa, łóżko mamy na środku.
A to ja mogę się położyć, czy co?
Nie wiem, a chcesz?
Nie wiem, nie, ale co mam zrobić?
Obuduj dookoła, obuduj i wtedy będziemy mogli na nie raszować. Ważne jest w tej grze jedno.
No.
Taktyka.
Jaka tu taktyka?
Albo i nie.
O, czekaj, o, kula ognia? Co to robi?
O, szybko, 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 szybko! O!
Co szybko?
Szybko, szybko, dawaj tam, dawaj tam! Dawaj, pa, pa, pa. Uuu, mamy to! No i mają dziurwę. Ha,
No nie mają już dziury.
Jak to nie mogą mieć dziury?
No nie mają.
Okej, patrz, co ty zebrałem. Widzisz to?
No emeraldy, no.
Wiesz, co one robią? To jest waluta tutaj. Możemy to zobaczyć. Ej, czekaj! Stop! Ej! Stop! Aj, Przemek. Oj.
No i co teraz? O, wróciłem.
Teraz pomóż mi!
A jak mam ci pomóc, no?
No i nie mamy tych emeraldów. Okej, chodź, musimy ją zabić.
To nie działa.
Przemek, patrz, ona teraz ma nasze emeraldy.
Ale ona uciekła.
Aj. Dobra, dobra, chodźmy ich może zniszczyć, co ty na to? Pokażę ci, jak się niszczy.
Ale coś mi Lufer mówił też, że są jakieś diamenty.
A ta, diamenty są po tej stronie. Chodź, chcesz tutaj diamenty? Diamenciki chcesz?
Ale...
Przemek, co jest?
No ale...
Diament.
No czekaj, tu trzeba... A to!
Ty, są tutaj!
No!
Okej.
O!
Okej, dziewczyn już nie ma. Wiesz co, mam pomysł. Może je rozwalmy.
No.
Co ty na to?
Ale jak, ale czym?
Nie wiem, czymkolwiek.
Drewnianym mieczem?
Jakie masz narzędzia?
Miecz.
Okej, to może na początku zbudujmy most tutaj, na tą rzecz. A ja tutaj mam nożyczki, to czekaj, trochę im tutaj przeszkodzę i im to rozwalę.
Czekaj, to tak, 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 tak. O.
Brawo! Udało ci się!
Żeby, a gdzie są dziewczyny?
Dziewczyny są w bazie chyba wszystkie.
Aha. Aha. O, mam jeden szmaragd, czekaj.
Ej, czekaj, chodź, chodź, dam ci 4. Chodź, czekaj, czekaj, patrz, 4, znaczy 3, 2. Będziemy mieli 4 teraz.
No.
A ja tutaj, o nie, to idą na nas.
Okej.
Przemek, musimy obronić nasze łóżko za wszelką cenę.
Czekaj, no, no, o,
Co się stało?
Przemek! Przemek!
Nie wiem, to... Nie wiem...
Przemek, bo idą na nas!
Nie wiem, coś poklikałem.
Potęga żelaza, to pułapka... <clears throat> Dałeś nam ten, ochronkę. Dobrze ci idzie, dobrze ci idzie, co prawda?
A to mogę?
Jest?
O, mogę.
O, okej, ubrałeś się świetnie. Chodź, pójdziemy jeszcze raz na... O, widzisz?
O.
Patrz, musimy ją zabić jeszcze raz.
Szybko! Szybko, żółwia!
Chodź, damy radę, damy radę. Dobrze! Ładnie! Dobrze! Ja ci, Przemek, od razu lepiej. I patrz, mamy dwa emeraldy.
Okej, ale...
Łap, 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 łap.
A czekaj, ja pójdę tu, bo ja tutaj nie byłem, o. Niedawno, op, op, op.
Okej, to już idę rozwalić most. Pobawmy się tak na razie. Idź stąd, idź stąd, idź
Dobra.
Ty idź stąd!
stąd, idź stąd.
Idź! Nie! Idź stąd!
O, niech to.
Lecę!
Przepraszam za nie. Dobra, Przemek, mam dla ciebie emeraldy, chodź, chodź. Bo ty nie umrzesz, ja... A! Ja! Brawo! O nie! Pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi. Brawo! To o nie, kolejna. Idzie tutaj, jest tutaj.
Jak go...
Pomóż! Pięknie, Przemek. Bardzo pięknie. I znowu idzie.
Co ja mogę kupić tu? Nie.
Jest tutaj. A, nie ma.
Nie.
Nie ma jej. Fałszywy alarm. Przemek, ale bardzo ładnie nam idzie. To jest największy nasz plusik. A co kupujesz za te emeraldy?
Nie wiem, to coś mi mówił, że są tu jakieś...
Obsydiany?
Obsydian?
O, no to kupimy obsydian. Na łóżeczko, widzisz?
No ale tu nie ma obsydianu.
Sprawdź w innym tutaj okienku.
Nie ma.
Jak to nie ma?
No nie ma.
Jak to nie ma?
No nie ma.
Chodź, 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 chodź do mnie. Mamy akurat na obsydian. Chodź. Patrz. Patrz. Weź to. Co nie?
No.
O nie. Jaka szkoda. O mój Boże. Okej, dziewczyny już za mnie przeszkodzą. Chodź, pójdziemy ci pokazać. Nie, olej je, olej je. To olej je po prostu.
No.
Ja tutaj...
No i gdzie to jest?
Dobra, zakładka bloki, co nie?
Nie. No.
No i kupuj obsydian.
No nie ma.
Musi. Jak to nie ma?
No nie ma.
To co jest? Czekaj. Muszę zobaczyć, nie wierzę ci. Nie ma! To jest! Dobra, Przemek, no to musimy w coś innego zainwestować. Ładnie. Przemek.
Dziewczyny nie umieją grać.
Tak, to racja. No to musimy... Mam pomysł. Przemek. Można kupić pokój. Pada! Jest! Tu, o, już nie ma.
Chodź. Dawaj, dawaj, Przemek, dawaj. O.
Nie.
Brawo!
Skąd ja mam jump boosta?
Bo dałeś sobie tutaj ten. Okej, Przemek, chodź, idziemy im zniszczyć łóżko, dobra?
Ale ja chcę zniszczyć łóżko.
Dobra, to chodź.
A masz...
Ty nic, ja będę niszczył łóżko, znaczy ty będziesz niszczył łóżko, a ja będę obok ciebie.
Nie.
Chodź, Przemek. Nie, na środku jest czysto, no, nie bój się. Chodź.
Okej.
O, widzisz ją? Dobra, nie strzelaj jeszcze, chodź. Chodź, nie bój się, nie bój się, chodź. Dziewczyny nie gryzą. Chodź. Chodź tutaj.
Nie, inaczej bym powiedział po tym, jak MJ się do mnie zachowywał, okej?
Okej, chodź, patrz, pomogę ci nawet. Oj, przepraszam za nie. Okej, no dawaj, rozwalaj, rozwalaj. Chodź, pomogę ci. No, dawaj, dawaj. Brawo, Przemek! Uuu! Rozwaliłeś łóżko. Brawo, ty! I co?
Nie, nie.
Było dobrze, Przemek, było dobrze.
Ale to już mnie, już ja polskiego nie umiem.
Przemek, ale nie przejmuj się tym. To gra. Będzie później gorzej. Chodź jeszcze raz, chodź.
Jak to gorzej? Jak to gorzej?
To jest dopiero trening.
Co, jaki tutaj mi powiedziałeś tylko, że ja...
Niewidka, uważaj, niewidka, niewidka, niewidka.
Ja spadłem!
Okej, jedna nie żyje. Dobra, zignorujmy to. Nasze łóżko aktualnie, jak widzisz, jest prawie popsute. Trzeba zawsze je obudować. Ja niestety nie mam tutaj złota na to, dlatego o.
O, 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 o! Jakim cudem?
Została tylko jedna. Chodź, Przemek, chodź, Przemek. Porobimy je, okej? Co się stało?
A kto został?
Karias.
Karias. Halo, Karias, gdzie jesteś?
Ty też grasz.
Ale mnie...
Spokojnie, Przemek. Posłuchaj, za 2 emeraldy możesz kupić tutaj, że tak tu ujmę, namierzacz, który powoduje, że możesz ją namierzyć. Wiesz? Ile masz emeraldów?
Chyba mam namierzać. A.
No to kupuj.
O, 40, czekaj. 40, 88, 72. Ona jest tam!
Widzę ją! Jest na środku!
No, kurde.
Aaaa!
No zostawcie mnie!
Brawo, Przemek! Właśnie wygraliśmy! Okej, teraz idziemy na prawdziwe.
Jej!
Nie no.
Idziemy na prawdziwe.
Jaką znów... O nie, co to jest za jakiś drem?
Gotowe? No nie, nie, nie.
Co wy...
Ty pij!
Idź.
Dobra, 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 szybko, szybko.
Co wy...
No nie, bo scream, scream. 3, 4, no nie, poczekajcie.
Co wy robi...
No nie! No nie zdążyłam.
Okej, dobra, jesteśmy.
No nie.
No taki trzeba robić z dziećmi. Dlaczego ja muszę grać z dziewczynami?
Spokojnie, musisz po prostu wygrać tą rundę z nimi.
Czy ty hejtujesz nas, że my co... Aha, no właśnie, hejterzy.
Hejtujesz, możemy sobie iść od ciebie i robić sobie zdjęcia i manicure.
No właśnie. Sobie piżama party.
Przemek ignoruje po prostu, słuchaj się mnie. Dasz radę. Uwolnij moc.
O, jest obsydian, trzeba wziąć obsydian.
Czego?
Tak.
Czego mam ci moc uwolnić? Ja nie jestem Jedi.
Jak to, Przemek,
Jesteś.
Jak to?
jesteś?
Wiesz, że jesteś.
Jeszcze nie jesteś w sumie.
Mówimy ci, że jesteś, to jesteś.
No właśnie.
A czy ty już napisałaś pracę domową z polskiego?
O, była jakaś, ja na polskim nie
Tak. Ale przecież ja rozmawiałem z twoją mamą i twoja mama powiedziała...
Uwaga, red!
Ona...
Ci, moja mama nic nie wie, cicho.
Wagary, wagary.
Na angielski chodzę, wiem co to czerwony. Tylko na czerwony.
Czerwony to red.
Red, to przez ty, co nie, Julszy?
Tak, tak.
No, też tak uważam.
Ale oni są łatwi ci czerwoni, lol.
No tak co ja tu robię?
Dawać, łubu-dubu.
Spróbuj wygrać.
Łubu-dubu. Ej, żartowałam, wiecie co? Ja jednak sobie żartowałam.
<laughs>
Ja na nich nie idę sobie.
My sobie jednak od nich idziemy.
Jak ja mam z nimi wygrać?
Postaraj się po prostu, poprowadź
Normalnie.
Normalnie.
drużynę, zbudujcie się na środek albo na diamenty.
Ja już zabiłam dwóch, Boże, pięć osób zabiłam już.
No i tak to. Ty jesteś, kurde, dobra, Kola, ty masz za duże doświadczenie.
No, na pewno.
Nie to twoja, która trzy razy w życiu to grała. Znaczy co? Nie, ja grałam 20 tysięcy razy w to, oczywiście.
No te kogo żeś mi ty wziął? O, czerwony!
No gdzie? A co to?
To go porób!
Red! No to dawaj go, jak taki dobry jesteś.
No już załatwiony.
No i
No i go pokonałem, jeszcze.
No ta, na pewno!
Kola go pokonała. Nie ty.
Chciałbyś!
No właśnie, chciałbyś. Takie marzenia, to chciałbyś, no.
Bo dlatego to mnie obrażają.
Olej je, albo jak też możemy w dwójkę zagrać.
No nie.
No to może nie dzisiaj, bo... Nie, shiny, o co chodzi? To jakie bigo?
To ty nas hejtujesz.
Ja nieprawda!
Tak.
No tak, hejtujesz nas ciągle.
Obrażasz nas cały czas, że nie umiemy polskiego.
Powiemy pani wychowawczyni.
No właśnie. Ja się poskarżę pani Smoczyńskiej.
Ja też.
Poskarżymy się pani naszej.
No właśnie.
To jest skarży pytaństwo.
Będziemy, bo nas nie lubisz.
Będziemy. No właśnie.
Bo nas stać. Można, można.
No właśnie. Prawo do tego. Tak nas pani uczyła, że jak ktoś się wyzywa, to trzeba do niej iść.
Czerwoni.
Red, czerwone.
Przemek, co ty robisz?
O nie.
Gdzie mamy psemka?
Przemek, co ty robisz?
Zgubiliśmy psemka.
Przemek? Gdzie jesteś?
Jestem na emerytach!
No.
Amełaudach?
Emeralda.
I nawet nie podzielisz?
No właśnie.
No
No właśnie, taki jesteś.
Sami?
Taki jesteś, Przemek.
Taki Przemek, nie lubisz.
ale,
No właśnie, no nie lubisz nas. Poskarżymy się.
Poskarżymy się pani.
Natek! No i was jakiś hugi-wugi zabił dwa razy.
Nieprawda, o ma cheaty.
On ma cheaty.
O, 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 zabiłem zielonego!
No i good.
Nice.
A widzicie? A wy go nie zabiliście.
Help me, please.
A gdzie jesteś?
Aha, no bo nawet go nie widziałam.
No, ja to byłam w czerwonych jestem, siedzę. Tak.
Idziemy już do ciebie.
Ja na diamenty chodzę.
This my...
Idę do ciebie, Karias.
No chodź.
Idę.
Może Natek weź mnie tu, co ja mam dalej robić?
Dalej po prostu graj, zignoruj je, dasz radę.
Karias, robimy sobie
Właśnie, ignoruj nas.
No nie! No zostawiliście mnie, no i mnie zabili.
Karias, jakie robimy sobie pazurki z kolą do matchingu?
O nie, no jakiś
No właśnie, nie.
Ja się nie maluję.
pazurkach gadają. Co, znowu wysadziło ci dom?
Wysadził mi internet. Tak, bim bom.
Idą.
A ja wkurzam się. No nie, zabrałeś mi Przemek.
Tego Hugiego Łogiego zrobiłam.
No, nice.
Nice.
A, bo tam jest jakiś drem.
No i co?
Drem?
Drem jest słaby.
Już go nie ma. Chyba.
Tak, go nie będzie drem ma.
Ja pokonałam Drem malutkim palcem. To nie?
Ej, weźmy, a tego zielonego.
Oni chcą mnie pobić, pomocy.
Dasz radę.
Przemek, przydaj się, pomóż mi.
Nie.
Przemek.
Co? Co?
Gdzie ty?
Pomóż mi.
Help us.
Tutaj.
Bije. I mnie zabił.
Ale gdzie ty jesteś?
U czerwonych byłam.
Przemek, nie masz psychy rozwalić czerwonych.
No nie masz.
A ja nie umiem w to grać!
Ja
To
Nie masz
tym bardziej.
się nauczysz.
psychy!
Nie masz psychy.
Nie masz psychy nas obronić.
No właśnie, my jesteśmy tymi dziewczynami.
Tak, dziewczynkami, wiesz, my potrzebujemy księcia.
No właśnie.
Czego potrzebujesz?
To masz tego.
No nie, green! I cofnęło mnie. Super.
A.
Ej, czerwony idzie?
Nie wiem, ja się nie znam na kolorach.
No nie, Natek mówiłeś, że nikt z dziewczyn nie jest daltonistą.
Ja nie rozróżniam.
A co, jesteśmy daltonistami?
No, ja ten, ja...
No to...
Jak nie umiem w kolory, to ja daltonista?
No właśnie.
No właśnie.
Ja ten.
Nie jesteśmy mężczyzną, mamy na czole napisane
O, żółci nie mają łóżka.
No i git.
No i wreszcie, czerwoni zaraz też nie mają, bo zieloni nie uniszczą.
Rozwalam Dreama.
Aha.
Rozwaliłam Dreama.
To
Green.
Ale
jesteśmy ostatnim, który ten, nie mają łóżko.
Je. No nie.
Ale z nich bambiki, lol.
A tak, jednak. Lol, wygrywamy to.
Ci czerwoni do nas przyjdą lub żółci.
No i... Widzisz, Przemek, z nami zawsze wygrasz.
No właśnie, my jesteśmy po prostu dobrzy.
Aha. Nieprawda, to jest przez to, że Natek mi wszystko kieruje.
Nie, co?
No, ta na pewno, on się nawet nie odzywa.
No. No właśnie, Natek, powiedz coś, jak jesteś. No
A
No tylko
właśnie,
widzisz?
nawet nie ma.
pomaga.
To jest twoja wyobraźnia, dwóch nie ma już.
Pomaga. Tak.
Zrobiłam dwóch.
A jak ktoś tu przyjdzie?
No to
Ja.
Pokonuj.
pokonuj go. Bądź mężczyzną.
Bądź mężczyzną, zabij ich.
No właśnie.
No.
Bo jak tego nie zrobisz, to pani z piciu przyjdzie twoja.
Jaka znów pani z piciu?
No, twoja kucharka.
Ja jednego rozwaliłam.
Dobra, rozwalony żółty. Jeden.
Siebie dumna.
Oho, został po jednym.
No to będzie
Dobra, na S-ie.
Dobra, o, jest na środku, jest na środku!
S.
No to go
To
Biegniemy, Przemek,
pokonaj.
dawaj!
dawaj.
Biegnę, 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 biegnę.
Dawaj, to.
O nie, złot... O.
Dawaj, Przemek.
Dawaj, dawaj.
Dawaj, Przemek.
Wierzymy.
No, Przemek.
Oj.
Nie.
Dobra próba, no.
No ale chociaż spróbowałam, to jest najważniejsze.
Dobra, pokonamy go.
Tak, to prawda.
Jest łatwy.
Są słabi, tak naprawdę my jesteśmy lepsi, tylko czasem
Kolcia, coś nam nie wyszło.
ty się dopiero uczysz.
Kurde!
O!
Dobra.
O, no i git.
Dobra, jeszcze żółty. A no, ja go porobimy.
Żółty, bądź tak miły, proszę, jestem dziewczyną.
Z dwóch stron, dawaj, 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 idź, bo ja z drugiej.
Ty jesteś chłopakiem.
Idź, idź, idź. Patrz, idź. Dawaj.
O!
Jest!
Wygraliśmy!
Dobrze wam poszło.
Pokonałyśmy! Oj, dobrze, to my zrobiłyśmy.
Dobrze.
Tak, wygrałem!
To wszystko.
Wygrałem!
Ej, ale mam esa.
Wygrałem!
Mam najwięcej zabójstw.
Wygrałem! Wygrałem!
A ja mam najmniej i co, i co?
Wygrałem!
Wygraliśmy.
Wygrałem! Nieprawda, ja wygrałem!
Nie, to my
Nie,
Nieprawda, to my
wygraliśmy.
to my wygraliśmy.
wygrałyśmy.
Nie, ja wygrałem!
My wygrałyśmy.
To my pani wygraliśmy, że kłamiesz.
Wygrałyśmy.
Ja wygrałem. Widzowie napiszą, że to ja wygrałem.
My wygrałyśmy.
My wygraliśmy.
Nieprawda, widzowie napiszą, że to my wygrałyśmy.
Następnym razem będę grał też z ludźmi, ale prawdopodobnie też będzie jeden odcinek z Bedwarsów, jak mnie Lufer uczy.
No właśnie. <laughs>
O!
Haha, będziesz uczył się łuku.
O nie, to przygotuj się.
<laughs> Współczuję ci.
Właśnie. Pamiętaj, łuk na złoto na łuk i strzały.
Łuk jest zły.
Dobra, także ja się z wami żegnam, trzymajcie się i papa.
Pa, pa!
Bye.
A pazurki te sprawy.
Ja wygrałem.
Nieprawda.
My!